Oczywiście na początku było tak, że staraliśmy się no, uruchomić pamięć tamtego spektaklu i y, co nieco powtórzyć, ale y, doświadczenie właśnie i, i to, co, i to, co przez te dwadzieścia lat się z nami stało, pokazało nam, że niemożliwe jest, niemożliwy jest powrót taki jeden do jednego do tamtego, co było.
To nie jest rekonstrukcja, tylko to jest absolutnie inny spektakl.
Ja z tego dyplomu naszego, oprócz pewnych scen i całego klimatu tego spektaklu, niewiele pamiętam. Znaczy nie byłbym w stanie odtworzyć przebiegu ani jednej sceny, jak ona wyglądała. Często ludzie, którzy byli na widowni, jak wspominają ten spektakl, to więcej pamiętają. Natomiast bardzo dobrze pamiętam klimat, bardziej próby pamiętam.
Oczywiście odwoływaliśmy się do tamtych wspomnień, czy do tego, co w nas zostało gdzieś w ciele i w jakichś takich, właściwie trzeba to niestety nazwać schematami z tamtych, z tamtego ułożenia jakiejś, jakiejś choreografii, czy myślenia o tych rolach i o tym świecie. Natomiast no, musieliśmy to wszystko gdzieś sobie przewartościować i inaczej otworzyć.
To jest normalne, że Panta Rhei, nawet gdyby się okazało, że wszyscy możemy, jako że nie ma niektórych kolegów, to przecież jesteśmy starsi te dwadzieścia lat, no to w, w, jesteśmy inni.
Oczywiście ważne jest to, że jesteśmy wszyscy razem, jesteśmy tą grupą, która się dwadzieścia parę lat temu spotkała na studiach w szkole teatralnej w Krakowie, ale to, że na swojej drodze i studenckiej, i później część kolegów zawodowej cały czas z Krystianem miała kontakt, to, był, to, to bardzo istotna sprawa.
No co dużo mówić, no Krystian ma swój wymiar, no, to jest absolutnie reżyser, e, który zmienił e, teatr. W pewien sposób tak samo to spotkanie z Krystianem teraz e, ma charakter radosny, ale też ma taki charakter pogrzebowy. No bo pora się rozstać z tym spektaklem, pora się rozstać gdzieś też z naszym rokiem, z jakimś mitem.